Dzień dobry moi drodzy, zaczynamy przegląd shortów i spodenek na grubsze uda. Taki przegląd, o który prosiłyście na Instagramie, także sama jestem bardzo ciekawa, czy sieciówki mnie czymś zaskoczą, czy znajdę to, czego szukam. Od razu pytanie do Was, gdzie kupiłyście, albo inaczej, gdzie kupiłaś, kochana, najlepsze shorty, jakie masz teraz w swojej kolekcji? Ja najlepsze spodenki mam właśnie z Zary. One mają taką minimalnie dłuższą nogawkę, co sprawia, że moje uda wyglądają szczuple, ja się czuję super komfortowo. A na drugim miejscu trochę lepsza marka to Teaspoony. Ja nie wiem, jak oni to robią, ale te spodenki wyglądają no po prostu na każdym dobrze. Słuchajcie, zaczynamy od wspomnianej Zary. Zobacz, kochana, jakie fajne. Eleganckie, ładne zaszewki. sto trzydzieści dziewięć złotych. No cena nie jest zbyt piękna, bo raczej jakieś takie zwykłe shorty jeansowe kupowałam w zeszłym roku za siedem dyszek, <laughs> więc oh well. No ale było, minęło, słuchajcie, nie ma co komentować. Trzy różne kolory, ja na pewno wezmę sobie czarne do przymierzenia i szukamy dalej. O, tutaj też coś fajnego z taką szerszą nogawką, dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Ładny, błękitny odcień jeansu, także może czterdziestka. I to jest model M O M. Bardzo ładny model, już wam pokazuję go z bliska i szczególnie właśnie w beżu mi się podoba. To jest super przyjemny, taki mięciutki materiał. One kosztują sto dziewięć złotych. Jedyne, co mi się nie podoba, to ta sprzączka. Dajcie znać, jak wy się zapatrujecie na takie retro akcenty. Ale no, całkiem sympatyczne spodeneczki. I tak hajki lniane w ogóle, no, no totalny sztos, sto dwadzieścia pięć złotych. Piękne, piękne, piękne. I z tą koszulą lnianą świetnie to wygląda, także bierzemy też je ze sobą. Bo nie ma rozmiaru. Kurczę, no to było zbyt piękne, żeby było prawdziwe. O nie, te też są świetne, ale nie ma rozmiaru. I takie mięciutkie, milutkie, bardzo ładne. Fun fact o mnie i totalny off topic. Bardzo mi się to podoba i przydałoby mi się to na dzisiejszą imprezkę. Będę na koncercie między innymi Dody w pierwszym rzędzie i fun fact o mnie jest taki, że uwielbiam Sopot Hit Festival i od trzech lat <laughs> biorę w nim udział. Dokładnie takie spodeneczki mam z zeszłego roku. To są mid-rise. Mi się wydaje, że ja... Nie, dobra, może ja mam też te mid-rise i one są rewelacyjne.
Zmieniam też koszulę, bo ta moja kimonowa trochę była słabsza do prezentacji. I w ogóle ta koszula, do niej też mamy dół, więc na końcu to przymierzę. Bardzo mi się podoba ten komplet. Wydaje mi się, że też jest twarzowy, ale spodenki. I teraz to jest właśnie ten typ spodni, w którym nie mamy elastanu. Plusem tego stanu rzeczy jest to, że one przepięknie okalają brzuch i biodra. Zobaczcie, ta długość nogawki sprawia, że uda są fajnie wyszczuplone. Nic nam tutaj się nie Wylewa. Boże, jaki to jest brzydki czasownik. Nic tutaj nie, nie wychodzi, ale no minus jest taki, że ta pupa jest trochę spłaszczona, więc jak ktoś chce sobie uwydatnić, no to ej, no ten tyłek wygląda okropnie, mój tyłek jest ładny, a te spodenki go psują. Więc są plusy i minusy. Tutaj, słuchajcie, bardzo ciekawa sytuacja. Nigdy nie miałam takich shortów a la garniturowych, bo to jest taki gruby materiał jak, e, jak marynarkowy. Tutaj mam trochę luzu, a jednocześnie w pupie one są opięte. No i tutaj pupa już wygląda dużo fajniej. Ciekawe są te spodenki do marynarki, ale coś mi tutaj w nich nie leży. Te zaszewki sprawiają, że robi mi się taka buka? No nie wiem, ale są naprawdę świetnie uszyte. Materiał już wspomniałam, że gruby, taki naprawdę fajny. Biała koszula, marynarka, no byłyby rewelacyjne. Może kwestia długości, może kwestia tego, aby były dotąd. No teraz też w trendzie są takie dłuższe, więc może warto też zwrócić uwagę, ale tutaj nic takiego nie widziałam. Dobra, teraz mam dla was coś ekstra. Ja czułam, że te spodenki będą bardzo wygodne i takie też są, takie mięciutkie, takie comfy, no, no cudne. Ale no nie wiem jak ten fason. Może z obcisłą górą. Z pupą jest taka sobie, one tak dziwnie tutaj odstają. Ale z przodu wyglądają bardzo ładnie, czyli gdybym je kupiła, musiałabym chodzić cały czas tak przy ścianach, nie? Żeby było widać tylko bok. <laughs> I przed żartuję. Totalnie żartuję. No nie są idealne, ale ja też nie mam łatwej sylwetki, jeżeli chodzi o shorty. Więc jak masz łatwiejszą sylwetkę niż ja, to bierz. I teraz o, zobacz, z taką o, tutaj luźną koszulą. Nie, no fajnie, fajnie to wygląda. I muszę wam powiedzieć teraz jedną rzecz. Super jest to, że ja mierzę w tej koszuli, do której się przymierzałam, bo już po chwili te wzory zaczęły mnie drażnić. Serio. No, fason jest fajny, ale no nie, no zobaczymy, jak to będzie wyglądało ze spodenkami.
Niestety musiałam obejść się smakiem. Nic tutaj nie kupiłam, chociaż kilka tych par było naprawdę ciekawych. Niemniej wydaje mi się, że taki duży wybór typowych jeansowych spodenek jeszcze przed nami, że za chwilę Zara nam tutaj zaserwuje. Tymczasem kroki swe kieruję do Mango. Zobaczmy.
Jaki super miły jeans. W ogóle bardzo ładny jest kształt tych spodenek. Zobaczymy, czy będzie większy rozmiar. Obok mamy coś poszarpanego. A tutaj wywinięta nogawka. Ja na przykład nie najlepiej się czuję w takich fasonach. Możecie mi napisać, jak to u was wygląda. I tutaj takie duże kieszenie z przodu.
Ale słodka jest ta kolekcja stokrotki. To nie jest mój styl, ale pokazuję wam, może komuś to wpadnie w oko. To jest taki typ printu, który bardzo podoba mi się na kimś, a niekoniecznie na mnie. Zobaczcie, jaki piękny odcień beżu, jeszcze takiego nie widziałam. Taki trochę szarawy, naprawdę ładny, niemniej. To znowu nie jest mój fason, bo ja nie lubię tych kwadratowych kieszonek z przodu. I tutaj obok mamy coś takiego. Też mogą wyglądać na sylwetce bardzo ładnie, także sprawdzimy to. Bo i nie sprawdzimy, bo znowu nie ma rozmiaru, ale zobaczcie.
Mam na sobie top, który bardzo lubię. Mam taki w kolorze czarnym. Teraz jeszcze widzę, że w tym roku mają nowe, typu taki jasny róż, ciemniejszy róż, jeszcze coś tam było. Ale one za osiemdziesiąt dziewięć złotych. A ja sobie kupowałam na jakiejś promce chyba za trzydzieści parę czy coś, także wnioski wyciągnijmy sami. Tutaj lekki szok, jeżeli chodzi o te spodenki z nogawką, bo nastawiłam się na to, że one będą naprawdę brzydko leżeć. A fajnie to wygląda, takie wywinięcie. I pupa też ładnie leży tutaj. Jest taka bardzo juicy. Jeans dużo przyjemniejszy niż modele, które mierzyłam w Zarze. Takie milutkie, one są naprawdę. Dużo elastanu. Ładne. Kurczę, to też są fajne. Gdyby nie to, że mam bardzo podobne z Zary, to bym je naprawdę kupiła. I zobaczcie, one lekko odstają, dzięki czemu też mamy efekt trochę szczuplejszych ud i pupa tutaj leży ekstra. Mango, wy umiecie w te pośladki. Chciałam tylko nadmienić, że jest mi przykro, że nie ma takiej w kolorze białym albo czarnym, bo biały albo czarnym bym kupiła, no bo takie mam i to mam kilka par błękitnych, a dokładnie w takim, no, no takim nie dokładnie, ale mega podobnym modelu właśnie mam błękitne, więc oh well. I w ogóle te elki były na mnie takie, no widziałyście, opięte, a tutaj elka jest dużo za dużo, więc tak jak Mango umie w pośladki, w podkreślanie pośladków, tak Mango nie do końca umie w rozmiary, w utrzymanie tych samych standardów. Ja wiem, że to technologicznie czasem jest niemożliwe, ale w każdym razie takie luźne spodeneczki, one kosztują sto dziewięć złotych. Też bardzo fajne do białych topów na upały.
Nie mam pojęcia, jak mogłam tego nie zauważyć. Zobaczcie, jakie śliczne, po prostu śliczne shorty. sto dziewiętnaście złotych i do tego mamy marynarkę. Kupiłam sobie bardzo podobny komplet w H and M. Niedługo go zobaczycie u mnie na feedzie. Tylko że z długą nogawką, a te z tą krótką sztos. Ale cóż, lecę dalej, więc już ich nie przymierzę. H and M. Ciekawa jestem bardzo, czy wyjdę tutaj z siateczką w tej dłoni, czy niekoniecznie. Mam takie spodeneczki, tylko że z domieszką lnu, dokładnie z tego sklepu. Słuchajcie, podchodzę do nich i chcę je wziąć do mierzenia, a to jest taki poliester, że masakra. Może to są takie spodenki do chudnięcia, że jak są upały, to je nosiły. I tkanka tłuszczowa pod spodem nam się wypala. Także dzięki, no thank you.
O, tam coś różowego widzę. I tutaj chyba będzie troszeczkę lnu. No, te są już takie naprawdę bardziej naturalne w dotyku. Zobaczmy skład. Niby mamy linen blend, linen. Wiskoza pięćdziesiąt siedem procent czy czterdzieści trzy procent len. Ej, jak to fajne, fajne, fajne. Tylko ten róż jest taki zbyt... O Jezus, jakie śliczne. Przepraszam was, po prostu no, no kurczę. Nie mogę się skupić, jak taka pięknota na mnie zerka. Te rozmiary są bardzo mocno przebrane. Niby wisi dużo spodenek, ale większość te X S-ki, więc jak któraś z was ma X S-kę, to bardzo proszę. Biorę czarne M-ki, bo na przykład te są tylko M-ki, nie ma L-ek, a te są same X S, S i jedna L, więc zobaczymy. I za to właśnie lubię H i M. Zobaczcie, jak duży tutaj jest wybór. Ja mam już tutaj trochę rzeczy a, przygotowanych do mierzenia. Te są niestety dość sztywne, ale na przykład te wszystkie z domieszką lnu naprawdę w tym roku zrobili całkiem miękkie. Zobacz, kochana, jaka przyjemna frota. Idealny komplet do spędzania czasu na świeżym powietrzu i na przykład gier zespołowych. Ja w zeszłym roku załapałam się na taki top w kolorze beżowym, nie było do niego dołu. I tutaj widzę, że teraz są takie popielate, ale to, to nie jest za bardzo mój odcień, ale jakby komuś wpadło w oko, no to spoko. Oh my god, jestem niesamowita. Dobra, mamy <laughs> bardzo dużo różnych takich ala lnianych spodenek, a ja szukam jeansów. O, o, tego szukam właśnie, czarnych mi brakuje. Także mówisz i masz. Dokładnie tego szukałam, zobaczcie. I tutaj mamy w ogóle taką długą nogawkę. Nigdy nie mierzyłam takich spodenek, także let's do it. Nie wiem, czy to jest jakiś hype na taką długość, ale jest tylko trzydzieści cztery rozmiar i trzydzieści sześć. Nie ma takich na takie większe pupki. Smutno mi, bo napaliłam się, powiem wam szczerze, że się naprawdę napaliłam.
Także mamy dwie historie.
Historia pierwsza to jest bluza w paski, to jest w ogóle rozmiar S S, ogromna. Strasznie mi się podoba. Ostatnio jak byłam tutaj z kumplem już jakiś czas temu, to ona mówi, weź i nie bierz, jakaś dziwna ta bluza, nie? Ja mówię, a w sumie i tak nie mamy czasu na mierzenie, i ją odwiesiłam, ale o niej nie zapomniałam. I teraz wracam do H i M-u i ona znowu wisi, ale w innym miejscu, w ogóle tak dziwnie. I mierzę ją i strasznie mi się podoba. Strasznie mi się podoba. Ale też kolejna historia i coś, co mi się też bardzo podoba, to te spodenki. Tu można się wyleczyć z tej dziwnej presji na rozmiary, bo człowiek mierzy L-kę, w Zarze L-kę.
Dostawa minus jeden.
O, w Zarze L-ka była dobra, bo to mój rozmiar, a tutaj L-ka jest za duża i tak to wszystko wisi, więc kurde, to dobrze robi na głowę, muszę wam powiedzieć. I te spodenki są naprawdę zarąbiste, są tak dobrze uszyte, mimo że materiał sztywny, Przy rozmiarze M, e, ogólnie M, może nawet S, bo one naprawdę są wielkie, to miałabym taki realny obraz, ale zobaczcie, jakie chude nogi w ogóle w takich za dużych spodenkach. I właśnie o to chodzi, dziewczyny, jak wybieramy sobie shorty, nawet jak mamy trochę grubsze udo, żeby wybierać odstające delikatnie nogawki i to robi ekstra, ekstra efekt. Może tutaj aż jest przesadzone, no ale na pewno wiecie, o co mi chodzi. No i tutaj ta sama historia, bo to są Elki i to są wielkie Elki, więc żałuję, że nie wzięłam Eski, bo M-ek akurat nie było. Mam M-kę czarną, także zaraz ją przymierzymy. W każdym razie te spodeneczki też są bardzo dobrze uszyte, nic tutaj mnie nie uwiera. Też mam tą fajną taką odległość między nogawką a udem. Mam ten mój ulubiony efekt, naprawdę super. Dobra, i tutaj te same spodeneczki w rozmiarze M, ale to jest coś innego w ogóle w tej tkaninie, bo one są niesamowicie wymięte, a te w zebrę aż takie nie były, ale mam dla was hit i kolejny off-topic w tym filmie. Ten top to jest po prostu życie, spójrzcie, jak on jest wykończony. Wydaje mi się, że Agnes Way, moja kumpela, ma taki biały z zeszłego roku, jak to zarąbiście wygląda. Tutaj mamy um, pod spodem warstwę podszewki, takiej e, cielistej, a tutaj kawałek gołego ciała. I chyba właśnie znalazłam idealny top na dzisiejszy event. Nie no, po prostu przepiękny. Wzięłam sobie te spodeneczki w różnych kolorach i mierzę białe i to totalnie nie jest moja figura. Zobaczcie, ja wyglądam, jakbym była <laughs> kwadratowa. Totalnie, absolutnie nie. Z tyłu jest okej, ale z przodu, no ta gumka tutaj mi się w nieodpowiednim miejscu po prostu układa. Gdyby była wyższa, to by było okej, ale wciąż mam na sobie ładny top, więc to mi poprawia humor. I kanciaste biodra nie zepsują tego. I shorty, które dają niesamowity efekt wyszczuplenia. One mają podwiniętą tutaj nogaweczkę. To są takie mid-rise'y, ale poza efektem wyszczuplenia dają też efekt upodlenia, bo pupa tutaj wychodzi tyłem. I gdyby były trzy centymetry dłuższe, to miałabym najbardziej soczyste pośladki w swojej historii. Porównajcie sobie mnie w tym kadrze, a w tym przy... I tutaj trochę dłuższa nogawka, doprawdy przylegająca, ale myślę, że też całkiem ładnie leżą. Chociaż no nie wiem, wolałabym chyba, żeby ta nogawka odstawała, żeby czuć się po prostu lepiej, tak sylwetkowo. Całość wygląda tak. I naprawdę przyjemny jest ten jeans, chociaż jak na razie nie znalazłam równie przyjemnego jeansu, co ten w Mango. Największy wybór i naprawdę dobrze skrojone spodenki były w H i M. Najsłabiej w tym przeglądzie wypadła Zara.
Hmm. Może, tak jak mówiłam, jeszcze trzeba chwilę poczekać, aż oni wzbogacą ten asortyment i na przykład dżinsy się pojawią. No i w temacie jeansów, no to jakościowo najlepiej tutaj wypada Mango. Patrzcie, ile zależy od fasonu. Jednak trzeba się namierzyć, żeby znaleźć coś idealnego i jest to możliwe bez względu na figurę. Dziewczyny moje kochane, bez względu na to, jakie macie kształty, nie odmawiajcie sobie komfortowych, krótkich sukienek, shortów, spódniczek, w zależności od tego, co lubicie i w czym się dobrze czujecie, dlatego że ktoś wam powie, że nie wypada. Ja totalnie nie akceptuję takiego sformułowania i innym nigdy w życiu bym nie powiedziała, że czegoś nie wypada. Więc tak, wszystko wypada, macie się czuć dobrze. <laughs> Przymierzcie sobie dużo rzeczy w różnych sklepach, żeby wiedzieć, w czym też dobrze wyglądacie. Mam nadzieję, że ten przegląd był przydatny. Piszcie mi, co najbardziej i co najmniej Wam się podobało. No i na jaki przegląd macie ochotę w najbliższym czasie, żeby mogła nagrać kolejny odcinek tej serii. Mm. Będę bardzo wdzięczna za łapkę w górę i subskrypcję, bo lecimy po sto tysięcy.